Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem Co masz usłyszeć? Co ma być Ci teraz przekazane w tym momencie? Mamy trzy karty wyboru. Wybieramy zaraz sobie jedną z opcji, które są tutaj, jak widzimy, totalnie różnorodne, więc i kolorystyka inna, i inne tutaj obrazy, więc mam nadzieję, że nie będzie problemu z podjęciem decyzji. Natomiast jeszcze chciałam powiedzieć to, co mówię już od kilku filmów, że jeżeli ktoś zamawiał u mnie czytanie na nowy rok numerologiczny do siedemnastego września, to jeżeli nie, nie dostał tego filmiku, to bym prosiła, żeby się odezwał oliana siedem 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 małpa w p kropka p l, ponieważ generalnie już ten okres mam nagrany dla Was. Więc jeżeli z jakichś przyczyn umknął mi jakiś mail, to prosiłabym, żebyście się odezwali do mnie, bo chciałabym, żeby po prostu też to było jak najszybciej dla Was nagrane. Dobrze, moi drodzy, w takim razie wybieramy opcję, trzy karty przed nami. Teraz jest wybór jednej z kart. No dobrze, zaczynamy. Bushman pierwszy, wybraliście taką kartę. Szóstka ognia, pustelnik oraz uwolnienie. Co masz teraz usłyszeć? Przypominam, taki jest tytuł naszego odczytu dzisiaj. Szóstka ognia, pustelnik, uwolnienie. Idzie do Was jakieś, no jak sama nazwa wskazuje, uwolnienie. Zarówno może być to uwolnienie od konkretnego człowieka, czy tam myśli, tęsknot i uczuć, emocji z nim związanych, ale również uwolnienie na przykład z jakichś trudnych, nie wiem, problemów, kłopotów, od sytuacji, które były nie do rozwiązania. Uwolnienie również tutaj może świadczyć o tym, że uwalniacie się na przykład od jakichś, nie wiem, ostatnio niefajnych tendencji w waszym życiu. Czyli tak naprawdę tutaj jest uwolnienie praktycznie od wszystkiego. Karta uwolnienia mówi o tym, że być może też niektórzy z Was wychodzą z transformacji, ale to już by były osoby, które rzeczywiście wychodzą z tego procesu, więc już on by, że tak powiem, się kończył, a nie gdzieś tam był dopiero na początku, bo to byłoby za szybko, żebyście już z tej transformacji wyszli. Natomiast uwalniacie się od czegoś, moi drodzy.
Być może też uwalniacie się od jakichś niekorzystnych dla Was sytuacji życiowych, albo od ludzi, albo od miejsc, albo od okoliczności, albo od sposobu myślenia. To może być wszystko. Możesz na przykład zmienić perspektywę patrzenia na pewne rzeczy i też będzie to pokazane w karcie uwolnienia. Więc tutaj na czytanie ogólnym jest bardzo ogólnie pokazane to uwolnienie, ale jest niezwykle ważne, moi drodzy. Ja uważam, że tutaj kawał dobrej roboty niektórzy z Was zrobili, dlatego że uwolnienie dla niektórych z Was jest właśnie yy, podbiciem pieczątki na Twoim dyplomie, że skończyłeś szkołę. Niech już tak będzie. Czy tam zdałeś egzamin. Więc tutaj rzeczywiście dobra robota. Dla niektórych jest to dobra robota, bo jestem świadoma tego, że żeby dojść do tej karty uwolnienia, to musieliście niejedną przeszkodę, niekoniecznie łatwą, przejść w swoim życiu i mogliście na przykład dużo w to włożyć zaangażowania i to mogło być po prostu trudne, czasochłonne i ciężkie. Więc moi drodzy, brawo, doszliście do końca etapu, który uwolnił Was za sprawą tego, że go skończyliście, więc jak najbardziej jest to na plus. Kolejna informacja jest taka, że tutaj u niektórych bardzo mocno albo podniesie się świadomość duchowa, albo już się podniosła świadomość duchowa, bo jest karta pustelnika. I powiem szczerze, że to jest bardzo dobra karta, dlatego że ona pokazuje, że jesteście na wyższym poziomie świadomości niż jeszcze na przykład rok temu, albo jesteście na dobrej drodze, bo teraz na przykład dopiero poszerzacie swoją świadomość. Więc to tak czy inaczej jest bardzo takie, powiedziałabym, wzniosłe i indywidualne, dlatego że poszerza się wasza świadomość w ogóle wiedzy ezoterycznej, ale również patrzenia na życie. Szóstka ognia mówi o tym, że a widzicie, uwolnienie też może być z lekcji karmicznych. Uwolnienie, czyli że przepracowaliście karmę, że to, co miało być przepracowane w kwestii karmicznej, zostało przez Was przepracowane. Więc tutaj powiem Wam szczerze, że możecie wychodzić z jakichś nawet y, mocnych karm, które się kończą, albo nawet z przepracowań rodowych, bo tu jest jakiś szeroki temat, jakiś mocny temat. To nie są jakieś takie pojedyncze rzeczy, tylko raczej to jest coś większego, obszerniejszego i mocniejszego. Być może tu była praca z rodem, wiecie. Jak wiemy, my wszyscy też nasze rodowe rzeczy przepracowujemy, czy tego chcemy, czy nie. Po prostu każdy przychodząc tutaj również wykonuje zadania rodowe. Więc niekiedy te, te zadania rodowe i karmy, i na przykład czyszczenie energii rodowej jest bardzo, powiedziałabym, jak to powiedzieć, no jest bardzo spektakularne, tak? I może być tak, że na przykład niektórzy większość swojego życia są czyścicielami swojego rodu, ale dopiero później na przykład przepracowują swoje indywidualne rzeczy. No różnie może być, tak? W zależności jak to jest u Was ułożone w ścieżce duszy, jak to miało być.
w ścieżce życia. Natomiast, moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Jeżeli jesteś singlem, to powiem szczerze, że nie czuję tutaj, żeby właśnie był jakiś nowy rozdział w miłości, dlatego że Ty będziesz pochłonięty jakby zupełnie innymi sytuacjami. Czyli właśnie wgląd w siebie, samoświadomość, wewnętrzne jak gdyby uwaga skierowana na swoje wnętrze. Tutaj takie rzeczy przy Tobie będą. Więc mam wrażenie, że ta miłość to nawet Ci w głowie nie będzie, tylko, no wiecie, no nieraz jest czas na miłość, nieraz nie jest czas na miłość. My nie tylko, przypominam, nasze życie nie składa się tylko sfery, ze sfery miłosnej, ale również z każdej innej. Zdrowotnej, przyjacielskiej, rozwoju osobistego, finansowej, zawodowej. A y, często jest tak, że ktoś powie, a mam stracone życie, bo nie mam u, u, u boku partnera. Ale masz inne sfery życia, nie umniejszaj innym sferom, bo tak naprawdę jakby spojrzeć na każdą sferę życia, to każda jest równie ważna. A ludzie tak właśnie nauczyli się wywyższać tego rycerza na białym koniu, który tak naprawdę później się wcale tym rycerzem nie okazuje i trzeba jak gdyby zejść z tych bajkowych podejść do miłości i tych, wiecie, tych ide- ideowych bajek i tak dalej. Znaczy bajki są piękne, owszem, ale są piękne do jakiegoś wieku. Później jak jesteś dorosłym człowiekiem, to tak naprawdę wychodzisz ze świata bajek i idziesz w świat rzeczywisty, gdzie się używa rozumu, logiki i obserwacji. I tak na, no i serca oczywiście, że tak. Natomiast to już nie jest bajka. Więc wiecie, generalnie tutaj widać, że y, rzeczywiście y, no nie do końca teraz będzie okres dla miłości, tak? To wiecie, to nie będzie jakoś nie wiadomo jak długo trwało, mimo wszystko ten rozkład jest na najbliższy czas, więc uważam, że to nie będzie, wiecie, że teraz przez dziesięć lat nie będziecie mieć miłości przy sobie. Nie. To jest na bieżącą chwilę rozkład, więc podejrzewam, że jakoś długo to nie będzie y, utrzymane, jeżeli chodzi o energię. Natomiast miłość mi się tutaj nie zarysowała. Miłość mi się na razie tutaj na ten moment nie zarysowała, bo jak widać dla Was są rzeczy ważniejsze. Dobrze, moi drodzy, dwójeczka idzie teraz. Idziemy do dwójeczki, czyli wybraliście te mrówki. Mrówki są bardzo pracowite, więc jakieś tutaj plusy są. Dobrze, a z ziemi, dwójka ziemi i królowa ognia. Będzie do podjęcia jakaś decyzja finansowo-zawodowa, czyli tak naprawdę albo typowo w pracy jakaś decyzja do podjęcia, bądź jakaś nowa oferta pracy, albo nie wiem, nowe stanowisko, albo finansowa, czyli czy kupić to, czy to, czy zainwestować tu, czy tu. To już w zależności od Waszej historii i od tego, jaka sytuacja Wam się przydarzy. Natomiast rzeczywiście widać, że taki wątek tutaj jak najbardziej jest pokazany. Moi drodzy, przepraszam Was bardzo, bo ja muszę tam drzwi otworzyć, zaraz przyjdę.
Moi drodzy, przyszłam już. Ja przepraszam Was, że na tej dwójce zawsze wychodzę. Znaczy, no nie zawsze, ale zazwyczaj. Wow. Dobrze, bo tutaj mi zaraz statyw spadnie i trzeba będzie od nowa nagrywać, a nie chciałabym tego. Dobrze, moi drodzy, patrzę już, co jest u Was. Poruszenie energii kundalini, co by to nie znaczyło. Królowa ognia. Czyli generalnie uważam, że ta y, ekspresja, że tak powiem, jak to powiedzieć, energia seksualna może być bardziej aktywna niż dotychczas, ale pamiętajcie też, albo może się przebudzić ogólnie. Natomiast Królowa Ognia też y, energię kundalini kieruje w stronę y, dużej twórczości. Pamiętajcie, bo ta sama energia jest y, zarówno za seksualność odpowiedzialna, jak i za y, pracę twórczą. Więc tutaj może być kreatywność Twoja, Twoje działanie, Twoja pomysłowość. Zależy, jak ukierunkujesz tą energię kundalini, w którym w którą stronę ona pójdzie. Natomiast ewidentnie jest pokazane, że ta energia się u Ciebie przebudza. Czyli może być taki moment, że rzeczywiście to zobaczysz, bo może być na przykład tak, że zobaczysz, że jesteś bardziej atrakcyjna dla płci przeciwnej, albo Ty będziesz bardziej zainteresowana tak osobami, które będziesz tam mijała, będziesz zerkać, będziesz jakoś tam bardziej zalotna, jakaś tam yy, rzęsami trzepocząca i tak dalej. No żartuję, ale wiecie, o co chodzi. No jednak jest to jak gdyby wydźwięk tej energii, typowo na atrakcyjność idzie, więc rzeczywiście tutaj może być to dostrzegane. Natomiast co tu jest jeszcze powiedziane? Jeżeli jesteście wolni, wolne, no to uważam, że może być jakieś spotkanie romantyczne. No na pewno ktoś wpadnie komuś w oko, bo Królowa Ognia może mówić o takiej sytuacji, że ktoś komuś się spodoba, ale nie musi, znaczy może coś z tego być, ale nie musi, no w zależności jak to pokierujecie, bo równie dobrze może być tak, że poflirtujesz sobie z tym człowiekiem i będzie miło i przyjemnie, ale na tym się skończy. A może być też tak, że ten flirt się gdzieś tam zamieni w jedno spotkanie, a później w drugie, trzecie, więc to, że potencjał masz dany na taką sytuację, to jedno, ale co z tym zrobisz, no to wiecie, to już zależy od Was, bo tutaj w wolną wolę nie jest ingerowane Waszą i Wy możecie ukierunkować to w jakieś zachowanie bądź w jakąś sytuację.
Natomiast pokazane jest, że będziesz, jeżeli jesteś kobietą, ale i mężczyzną, bo to jest dla obojga, to będziecie się dobrze czuć w swoim ciele. I to nie będzie w ogóle związane z kilogramami, czy z jakąś, nie wiem, z sytuacją zewnętrzną twojego wyglądu, tylko ty sam z sobą będziesz się czuł dobrze. I przez to będziesz bardziej swobodny. Wiadomo, że jak się czujemy ze sobą dobrze, to i ruchy mamy inne, chód jest inny i jest taka lekkość w nas. I ludzie to odczuwają, no tak jak zawsze Wam mówię, my wszystko odczuwamy u siebie na poziomie energetycznym. Nie wiemy skąd, a już energia nasza sczytuje, wiecie. Więc to jest łatwe do, dla energii do zakodowania, yy, zarejestrowania. Natomiast, moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Uważam, że kupicie sobie coś fajnego i ewidentnie jest tutaj coś takiego powiedziane, że pieniądz wydany będzie na coś, co będzie Ci się podobać. Czyli u kobiet mam wrażenie, że to będzie coś typowo żeńskiego, czyli może być to ciuch, może być to kosmetyczka, może być to fryzjer, no coś takiego typowo y, taki, takie kobiece, wiecie, z takimi cechami kobiecymi. Natomiast u mężczyzny, no to to jest analogicznie w stronę męską, czyli nie wiem, to może być, no nie wiem, co to może być, karnet na siłownię albo jakiś fajny, nie wiem, też ciuchy, przecież mężczyźni mogą sobie kupić swoje, yy, no nie wiem, czy do, do barbera pójdziesz, no nie wiem, <laughs> moi drodzy, już tak rzucam tymi przykładami, no po prostu jest powiedziane, że kupisz sobie coś fajnego i pie- gotówka, pieniądz będzie wydany na coś, co Cię ucieszy. Takie typowo dla Ciebie, wiecie, nie żadne y, przekalkulowane, logiczne, pożyteczne, to dla Ciebie ma być i tak tutaj mi jest pokazane. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Jeżeli macie jakąś decyzję do podjęcia, to nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę. Ja już nie mówię o tej decyzji, która tutaj była związana z pierwszym wątkiem, że jest to finansowo-zawodowa decyzja, tylko mówię o każdej innej, która się pojawi. Tutaj nie przedłużaj decyzyjności, dlatego że no niestety, ale dla Ciebie brak decyzji będzie takim energetycznym zamknięciem i yy, zdzieraniem z Ciebie energii. Zresztą zawsze Wam o tym mówię, że stanie na rozdrożu zdziera z nas energię. Dlatego te stanie na rozdrożu nigdy nie jest korzystne. Jak najkrócej, jak najmniej tam stać, dlatego że wtedy jesteś rozdwojony na dwa, a nawet może i na cztery, bo rozdroże nieraz ma kilka opcji. I niestety, ale energia idzie w każdym kierunku do każdej tej decyzji. Więc wiecie, to się nie opłaca, naprawdę to się nie opłaca. Trzeba przemyśleć, przemyśleć temat rozsądnie, logicznie, na argumenty, plusy, minusy i podejmować decyzję, a nie wiecie, rok czasu się zastanawiać, bo to nie ma co się zastanawiać. Natomiast co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że yy, Ktoś może Ci zaimponować. Nie wiem czym. No pewnie czym u każdego co innego, ale wiecie co? Tu jest powiedziane, że jakaś osoba może Ci zaimponować. I to jest jakaś kobieta. Zarówno dla mężczyzn będzie to kobieta, jak i dla kobiet będzie to kobieta. Właśnie w stylu Królowej Ognia. I ta osoba, za, yy, nie wiem, zaimponuje Ci, ci zainspiruje Cię. Bardzo pozytywny wydźwięk tej kobiety w stosunku do Was, dlatego że ona tutaj poruszy jakimiś obszarami Twojej energii, które są potrzebne, żeby, żeby nimi poruszyć. Mam wrażenie, że to jest związane z czymś takim jak zainspirowanie, motywacja, yy, takie coś mi się pokazuje, że ta osoba jakoś Cię zmotywuje nieświadomie, bo to nawet chyba nie będzie jakaś taka, wiecie, wprost rozmowa, po prostu Ty zauważysz działania tej osoby, bądź to, co ona mówi, jak się zachowuje i to na Ciebie podziała w taki sposób. Bo ja nie za bardzo widzę, żebyście w ogóle wchodzili w jakieś rozmowy z tą osobą, jakby ona Was przekonywała, tak jak coach czy jakiś tam człowiek na warsztatach. Nie. W ogóle tego tak nie widzę. Ja mam wrażenie, że to będzie raczej Wasza obserwacja tej osoby, tego, co ona robi, co ona mówi i wyciągnięcie z tego wniosków, które dla Ciebie będą niezwykle motywujące i inspirujące. I w taki sposób mi się przy tej kobiecie pokazuje wątek dla Was. Moi drodzy, dobry czas zawodowy. Jeżeli jesteś panem swojej firmy, panem, jeżeli, chciałam, chciałam powiedzieć sam dla siebie panem. Jeżeli jesteś właścicielem firmy i masz swój biznes, to uważam, że będzie dobry czas przed Tobą i że biznes będzie po prostu przynosił yy, takie efekty, jakie chciałeś, żeby przynosił. Jeżeli szukasz pracy, uważam, że praca się znajdzie, yy, bo As Ziemi jest bardzo dobrą informacją, jeżeli ktoś rzeczywiście tej pracy szuka. Więc moi drodzy, dwójka omówiona, przechodzimy teraz do trójki, czyli co wy mieliście, bo muszę... Aha, korona była. To jest wasza karta numer trzy, więc teraz patrzymy, co tutaj te karty mówią. Dwójka wody, siódemka ognia oraz dziesiątka ziemi. To są trójki, tak? To są trójki i ja teraz patrzę, co tu jest powiedziane. Pokazuje się wątek, że ktoś, kto ma rodzinę, ktoś, kto jest w związku, mógł znaleźć swoją bratnią duszę. Czyli jakieś, jakieś takie, no, rozdroże. Tu bratnia dusza, tu rodzina, albo taki związek, wie, wiecie, stały, bo to może być też tak, że po prostu to jest związek, gdzie nie ma formalności, ale trwa, jest po prostu fundamentalny. Natomiast, moi drodzy, powiem tak, nie mnie oceniać, co zrobicie, bo tutaj tylko chodzi o to, że zarysowała mi się taka sytuacja. Widać, że jest to jak gdyby w kontraście do siebie, bo między tymi kartami jest siódemka ognia, czyli przeszkoda, czyli coś, co rozdziela te dwie opcje, prawda? Więc może być tak, że na przykład osoby, które mają takie dylematy, mogą po prostu właśnie mieć w głowie konflikt tak zwany. Konflikt ról, konf-, konflikt interesu też możemy powiedzieć. Natomiast no, tutaj trzeba by było coś z tym zrobić, bo znaczy wiecie, ja nie mówię, że, bo to może być tak, że po prostu ty masz rodzinę przy, jakąś yy, stałą, a poznałeś bratnią duszę i tak naprawdę nie wiesz, co masz robić i tutaj jeszcze do niczego mogło nie dojść, jakichś romansów ani nic. Ale wtedy trzeba po prostu sobie w głowie to wszystko ułożyć, tak? Co jest dla ciebie ważniejsze, gdzie postawić granice, na co chcesz zezwolić sobie i komuś. No to tu, tutaj wasza wolna wola, no nic innego wam nie poradzę, dlatego że nikt nie ma prawa w takich sytuacjach za was decyzji podejmować, tylko i wyłącznie wy, bo to jest wasz dylemat i to wy znacie swoje życie i wy wiecie, jakie macie podejście zarówno do jednej osoby, jak i do drugiej. Więc, znaczy rodziny i, i tej bratniej duszy. Wiecie, tylko pamiętajcie, taki mój, taki, taka moja wzmianka, że pamiętajcie o tym, że wiecie, to, że w naszym życiu pojawia się bratnia dusza, ona może nam się wydawać, nie wiem, atrakcyjna, pociągająca, bo jest nowa, po pierwsze, a tutaj, wiecie, rodzina, która jest kilkadziesiąt lat albo kilkanaście lat i tu nagle ktoś nowy, nowa energia, inspiracja i tak dalej. Tylko wiecie, no nie przejedźcie się na takim podejściu, bo nie, nie jeden już żałował, że na przykład pod wpływem impulsu i bodźców właśnie poszedł za taką bratnią duszą, a później się okazało, że tak szybko jak poszedł, tak szybko chciał wrócić, a nie do końca było gdzie wracać. Więc wiecie, wszystko z rozsądkiem, wszystko z logiką, dlatego że no można się zachłysnąć taką bratnią duszą. Jakby nie było, to jest osoba, z którą mamy połączenie energetyczne z poprzednich wcieleń i ona będzie pociągająca, ona będzie nawet nam bliska, bo mamy połączenia y, międzywcieleniowe na energii. Ale mamy też rozum, mamy też obowiązki, mamy też odpowiedzialność, mamy też logiczne myślenie. To wszystko musi być wyrównane, wiecie. I też, żeby nie lecieć do bratniej duszy, jak ją znasz raptem trzy, trzy miesiące albo pół roku. Wiecie, to to już jest głupota. Natomiast no, każdy robi to, co chce, prawda? I to, co uważa. Więc ja tu tylko tak, taką wzmiankę zrobiłam. Natomiast, moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? W najbliższym czasie możecie być y, narażani na przeszkody losowe, bo siódemka ognia jest kartą przeszkód losowych, czyli może być, można powiedzieć, testowana Twoja wytrzymałość, wytrwałość albo skuteczność. No bo przeszkody są nam dawane po to, żebyśmy je jakoś tam przechodzili, prawda?
I tutaj różne mogą być rzeczy testowane, czy na przykład jeżeli jest przeszkoda, to zrezygnujesz, czy, czy będziesz wytrwały, czy będziesz osobą, która sobie za cel przejście tej przeszkody wyznaczy. No, różne góra może tutaj rzeczy podpatrywać. Natomiast będą stawiane przeszkody, no minimum jedna, nie mówię, że każdego dnia, miesiąca będziesz miał jedną przeszkodę. Natomiast chodzi o to, że tutaj jakieś przeszkody ogólnie w tendencji są i one będą stawiane na Twojej drodze, żebyś po prostu odniósł się do tej przeszkody. Może w ten sposób. Bo jeden zawróci z drogi, drugi powie przechodzę, jestem ambitny, muszę to przejść. Różne będą sytuacje, prawda? Więc tutaj będą takie przeszkody na Twojej drodze stawiane. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, żebyś unikał wchodzenia w jakieś konflikty, kłótnie z ludźmi, dlatego że tu nie do końca jest to dla Ciebie teraz dobre. Wiecie, ja zawsze mówię też na czytaniach prywatnych, że yy, jeżeli komuś wychodzi, że na przykład ma unikać konfliktów, kłótni, to tam często też jest pokazane, że, znaczy ja, to nie, nie, że pokazane, bo to jest logiczne, że każda kłótnia i konflikt z nas zdzierają energię. Każdego. I tego prowodyra, i ciebie, prawda? Tylko że jeżeli to komuś wychodzi w czytaniu, to znaczy, że szczególnie musi unikać konfliktów i kłótni, bo będą z niego schodziły energie, zdzierane energie jeszcze bardziej niż zazwyczaj. Więc tu masz taką tendencję właśnie, taki wpływ, że z dala od kłótni, konfliktów i sporów, zarówno nie wszczynaj, jak i nie odpowiadaj, wiecie, odbiciem piłeczki, jeżeli ktoś chce cię w konflikt wprowadzić, bo ty będziesz na tym bardziej yy, poszkodowany niż ta osoba, bo ty masz takie wpływy przy sobie, które dla ciebie korzystne nie są. Więc no troszkę, że tak powiem, unikajcie takich rzeczy. Również rywalizację, konkurencje jakieś takie, gdzie się kto pierwszy na mecie i tak dalej, wyścig szczurów, to też w najbliższym czasie niedobre, moi drodzy, niedobre. Yy, dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Jest też powiedziane, żebyś więcej czasu spędzał z rodziną albo żebyś docenił swoją rodzinę. Pamiętajmy, że nieraz rodzina to jest po prostu dwuosobowa, czyli ty i na przykład osoba tobie bardzo bliska. Nie musi być nawet formalność, wiecie, rodzina może być też y, traktowanie ciebie i twojej narzeczonej albo twojej dziewczyny, gdzie ona jest dla ciebie bliska i że y, traktujecie siebie jak rodzina, czujecie siebie jak rodzina. Ale tu chodzi o to, żeby więcej czasu właśnie z rodziną spędzać albo docenić tych ludzi. Wiecie, nieraz w naszym życiu my uważamy, że rodzina jest, członkowie rodziny są, to już jest stała, to już jest rutyna, więc jest tak, jak jest, prawda? A tutaj warto by było docenić tych ludzi, cały czas pracować nad tym, żeby więzi w rodzinie były mocniejsze, nawet jeżeli jest dobrze, zawsze może być jeszcze lepiej, prawda?
I tu jest właśnie powiedziane, pielęgnuj życie rodzinne. Może też chodzić o dalszą rodzinę, że na przykład masz siostrę, masz brata, rzadko się spotykacie, albo masz rodziców daleko. Tu chodzi o to, żeby podtrzymywać więzi, a nawet nie podtrzymywać, bo podtrzymywać to jest poziom podstawowy, ale żeby jeszcze je wzmacniać. To jest, to jest ważne, tak? Moi drodzy, jeżeli chodzi o pieniądze, to tutaj nic złego nie ma. Uważam, że zachowany status quo odnośnie sytuacji, jaką masz teraz w życiu. Natomiast nie ma problemów finansowych, więc widocznie mówię to do osób, które w tym momencie w życiu rzeczywiście tych problemów finansowych nie mają, bo pieniądz będzie po prostu, będzie, będzie w ten sposób. Stabilizacja finansowa jest, więc jakby nie było, tutaj pokazuje mi się poziom stabilizacji finansowej przy Tobie. Dobrze, co tutaj jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, żebyś wychodził do zieleni i do natury, bo tutaj zielonego brakuje. Pamiętajcie o tym, że to nie musi być tylko wyjście na dwór, ale zielone jest też w roślinach na Twoim parapecie w, w domu. Rozmawiaj z tymi y, roślinami doniczkowymi, podlewaj je, pielęgnuj. To też jest kontakt, z, moi drodzy, z naturą, z rośliną. Też y, otaczaj się zielonym kolorem. No teraz nie jest trudno o zieleń, dlatego że ona się wpisuje właśnie w aurę tej naszej jesieni. To jest jeden z podstawowych kolorów, więc generalnie powiedziałabym, że problemu nie powinno być, żeby jakieś, y, powiedziałabym, y, asort-, asortymenty zielone znaleźć w sklepach. Ale wiecie, to może być wszystko. Równie dobrze sweterek zielony założysz i też już ta zieleń na ciebie działa. Albo nie wiem, y, zieloną poduszkę sobie założysz, poszewkę na poduszkę. Albo nie wiem, zie-, zielone zasłony, zielony obrus, zielony kubek. Wiecie, to są takie rzeczy. Każdy kolor wytwarza energię, prawda? I jeżeli my patrzymy na ten kolor, no to on na nas działa właśnie y, dobrze, ze względu na to, że my y, na niego kierujemy uwagę. No, jestem świadoma tego, że niektórzy mogą nie lubić koloru zielonego, no ale tutaj mówię do ogółu, tak? Jest taka informacja, żeby po prostu y, otaczać się kieronem, y, kieronem, y, otaczać się kolorem zieleni. Jak wiemy, y, odcienie zieleni są różne. Jeżeli nie lubisz takiego typowo zielonego, no to może butelkowa zieleń, może jakaś inna, ale trawiasta chociażby, prawda? Natomiast y, no chyba jest wyjście, jest wyjście i można sobie y, z tym poradzić. A jeżeli nie lubisz typowej zieleni, to po prostu wychodź do parków, wychodź do, do natury, na, na dwór, na dwór, na, na zewnątrz. Już teraz są te piękne liście, więc możemy naprawdę korzystać, bo to będzie krótko. Więc moi drodzy, warto teraz sobie organizować spacery, bo aura jest przepiękna i te barwy tych liści są po prostu cudo. No cudo, no nikt nie mógł tego tak wymyśleć jak i stworzyć, jak po prostu natura.
Yy, więc moi drodzy, to by było nad... Aha, jeszcze dla, dla singli i dla osób w związkach. Dwójka wody mówi o tym, że singiel może znaleźć osobę, która będzie mu pasowała na wejście w relację, albo już taką masz przy sobie. Bo dwójka wody pokazuje takie bardzo duże, jak to powiedzieć, bardzo udane relacje, więc albo to jest początek relacji, taki typowo romantyczny, wzniosły, lekki, fajny, albo to jest, masz partnera i rzeczywiście między wami jest tak dobrze, że energia wyłapuje cię w karcie dwójki wody. Niewykluczone, że to jest znowu twoja bratnia dusza, tak jak ostatnio nam w czytaniu wyszło, że możesz być ze swoją bratnią duszą. Możesz być, oczywiście, że tak. Pamiętajcie, że bratnie dusze nie tylko są z nami w karmie, ale też mamy bratnie dusze, które karmy z nami nie mają, więc nie ma wtedy żadnych obciążeń. Więc wtedy jest to najnormalniejsza w świecie relacja, ale dodatkowo z bonusem bratniej duszy przy boku. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę i komentarze. I też bym prosiła o y, odezwanie się do mnie osoby, która nie dostała filmu, a zamawiała nowy rok numerologiczny do siedemnastego września. Yy, dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam, Oliana.